Jestem fizjoterapeutą, bo mogę dzielić pracę z zainteresowaniami.
Uwielbiam pracę z ludźmi.
Czerpię satysfakcję z pomocy drugiemu człowiekowi.
Chciałam pomagać.
Bo lubię pracować z ludźmi, bo moja praca daje mi jakąś satysfakcję. No i lubię pomagać innym.
Największym wyzwaniem jest przekonanie pacjenta, żeby uwierzył fizjoterapeucie.
Dobrze postawiona diagnoza i trafnie prognozowana rehabilitacja.
Ciągłe zwiększanie wiedzy i umiejętności.
Zmotywowanie pacjenta.
Dla mnie fizjoterapia to proces usprawniania ludzi.
Z ciągłym dążeniem do celu.
Nie wyobrażam sobie wykonywać innego zawodu.
Powołaniem i misją życiową.
Codziennym wyzwaniem przynoszącym ogrom satysfakcji.
I chęć pomocy.
Największym problemem jest to, że często pacjenci mylą fizjoterapeutów z masażystami.
Wyperswadowanie pacjentowi, że potrzebna jest zmiana nawyków.
Cierpienie pacjentów.
To jest przede wszystkim ból, z którym borykają się pacjenci i zwalczanie go.
Największym problemem jest brak czasu.
Ciągły brak cierpliwości pacjenta.
Jest znalezienie przyczyny problemu pacjenta.
Działanie fizjoterapii z innymi dziedzinami medycyny oraz bazowanie na pewnych założeniach z evidence-based medicine.
Znalezienie skutecznego sposobu na rozwiązanie problemu naszego pacjenta.
Czemu ludzie mają zaufać fizjoterapeutom? No bo komu innemu?
To jest konieczne w celu prowadzenia fizjoterapii, terapii.
Coraz szersze spektrum fizjoterapii oddziałuje na pacjenta, coraz więcej do dyspozycji mamy sprzętu, czynników, rodzajów terapii, które mogą pomóc pacjentom nie tylko ortopedycznym, neurologicznym, tylko praktycznie przy każdym schorzeniu fizjoterapia jest w stanie oddziaływać na pacjenta.
Jesteśmy zawodem medycznym wymagającym nieustannej nauki i praktyki, aby móc spojrzeć na pacjenta holistycznie.
Bo są specjalistami.
Ludzie powinni zaufać fizjoterapeucie dzięki wiedzy, jaką fizjoterapeuci posiadają.